Ewangelia według świętego Jana, rozdział czwarty, wersety od trzynastu do dwudziestu dwa. Wówczas Jezus oznajmił jej: każdy, kto pije tę wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Kto natomiast napije się wody, którą ja mu dam, już nigdy więcej nie będzie odczuwał pragnienia, gdyż woda, którą mu dam, stanie się w nim obfitym źródłem na życie wieczne. Kobieta poprosiła więc: Panie, daj mi tej wody, abym już więcej nie pragnęła i nie musiała tutaj czerpać. Jezus więc polecił jej: idź, zawołaj swojego męża i przyjdźcie tutaj. Ona zaś odparła: nie mam męża. Na to Jezus rzekł: słusznie powiedziałaś, że nie mam męża. Miałaś bowiem ich pięciu, a ten, którego masz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś prawdziwie. I wtedy kobieta zawołała: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Nasi przodkowie oddawali cześć Bogu na tej górze. Wy zaś twierdzicie, że jedyne miejsce, gdzie należy go czcić, znajduje się w Jerozolimie. Jezus jej odrzekł: wierz mi, kobieto, oto nadchodzi czas, że ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będzie się już wielbiło Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie, my zaś oddajemy cześć temu, kogo znamy. Zbawienie bowiem pochodzi od Żydów. Każdy, kto pije tę wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Jezus odsłania prawdę o wszystkich ludzkich studniach. Relacje, sukcesy, uznanie, przyjemność, zabezpieczenie. To wszystko daje tylko chwilową ulgę. Zastanów się, jakie studnie w moim życiu nie gaszą pragnienia. Po co ciągle wracam, choć wiem, że to nigdy nie zgasi mojego pragnienia i nie daje życia. Woda, którą ja dam, stanie się w nim źródłem na życie wieczne. Jezus obiecuje nie chwilowe pocieszenie, ale źródło. Nie wodę raz na jakiś czas, ale Ducha Świętego w tobie. Nie doświadczenia, ale przemianę serca. Pomyśl, czy wierzę, że Jezus może napełnić moje życie tak, że nie będę już biegał od studni do studni?
Panie, daj mi tej wody. To modlitwa kobiety, która na początku chce tylko wody, żeby nie musiała już tutaj przychodzić. Ale Jezus widzi głębiej. Jej serce jest spragnione nie wody, ale miłości, akceptacji i sensu. Pomyśl, czy moja modlitwa czasem nie zmienia Boga w rozwiązywacza problemów? Czego naprawdę pragnie moje serce? Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Kobieta zaczyna rozpoznawać, kim jest ten, który z nią rozmawia. To początek jej wiary. Każde prawdziwe nawrócenie zaczyna się od odkrycia, że Jezus rozumie moje serce. Pomyśl, kim Jezus jest dla mnie dzisiaj? Czy jest mistrzem, terapeutą, rozwiązaniem, przyjacielem, zbawicielem czy Bogiem?